Świadomość bycia kobietą. Rozdział pierwszy. Świadomość. Świadomość, definicja według Wikipedii. Świadomość to podstawowy i fundamentalny stan psychiczny, w którym jednostka zdaje sobie sprawę ze zjawisk wewnętrznych, takich jak własne procesy myślowe, oraz zjawisk zachodzących w środowisku zewnętrznym i jest w stanie reagować na nie somatycznie lub autonomicznie. Czym tak naprawdę jest świadomość w życiu każdego z nas? W szczególności w życiu kobiet, bo to nagranie skierowane jest do kobiet, które pragną żyć świadomie, być spełnionymi kobietami, odnosić sukcesy i żyć pełnią życia. Do tego nagrania sięgnąć mogą również mężczyźni. Mężczyźni, jeżeli pragną bliżej poznać swoje partnerki. Oni także niech sięgną po to nagranie. Zapraszam ich również do tego, aby to uczynili. Powróćmy teraz do świadomości. Definicję już znasz. Jak to wygląda zatem w życiu codziennym? Jak w pełni wykorzystać naszą świadomość kobiecą, aby odnieść sukces w dziedzinie, którą sama sobie wybierzesz i wymarzysz? Twój sukces, twój cel i jego realizacja powinny być twoim udziałem i twojej wewnętrznej kobiecości, która jest paliwem napędowym we wszystkim, co cię otacza. Tak. Choć to zdanie może wydawać się dość kontrowersyjne, rzeczywiście tak jest. Mówi się o tym, że za każdym sukcesem mężczyzny stoi kobieta. Powiedzenie to jest jak najbardziej trafne, gdyż energia kobieca jest twórcza, a mężczyzny wspierająca. Energia kobieca tworzy nowe rzeczy. Świadoma kobieta swoich pasji, talentów, darów, swojej energii, boskości to wielki dar, wielkie wyróżnienie nie tylko dla niej, ale również dla mężczyzny, z którym idzie przez życie. Albo być może w przyszłości będzie szła. To ważna, istotna kwestia, którą pragnę poruszyć w tym nagraniu. I choć definicja z Wikipedii może wydawać się zbyt ogólnikowa, to warto zwrócić jeszcze raz uwagę na fakt, że każda z nas, kobiet, jest inna. Każda ma swoje doświadczenia, przemyślenia, marzenia, drogi życiowe, cele, ambicje i plany na przyszłość. Czyli można pokusić się o stwierdzenie, że każda kobieta ma swoją indywidualną świadomość.
Bez świadomego umysłu nie posiadałabyś żadnej wiedzy o sobie, o tym, kim jesteś jako kobieta. Nie miałabyś radości, nie miałabyś smutków, miłości, ale przede wszystkim zdolności do miłości i jej odczuwania, a to wielki dar serca i naszej świadomości. Scott Fitzgerald mówi, że najbardziej winien jest ten, kto wynalazł świadomość. Można tutaj dodać tak naprawdę, że bez świadomości nie osiągnęłoby się prawdziwego szczęścia, o którym będzie mowa w innym nagraniu. Zatem nasuwa się tutaj kolejne stwierdzenie i zapytanie, jak tą świadomość kobiecą rozbudzić, poznać, wykorzystać w pełni w swoim życiu ziemskim. Sprawa nie jest prosta ani oczywista, wymaga Twojego czasu, zaangażowania, determinacji. Ale wszystko jest do zrobienia. Wszystko tak naprawdę można zrealizować i osiągnąć. Kwestia tego, na ile otwarte jest Twoje serce i Twój umysł, Twoje ja, które są połączone ze sobą. Mówiąc o prawdziwej świadomości kobiecej, te elementy powinny być połączone, nigdy nie rozdzielone. Rozdzielenie serca powoduje zamknięcie na przypływ obfitości tego świata. Zaś otwarcie samego umysłu to czysta kalkulacja, działanie nie z nurtem i energią serca i życia, gdyż umysł nie jest duchowy. Umysł nie ma dostępów do wyższych sfer życia, takich jak wizja, misja. Te elementy wyszukujemy, wręcz wygrzebujemy ze swojego serca, zaglądając do jego środka, do jego przestrzeni, do przestrzeni serca. Tam jest jego mądrość i jego wiedza o Twojej wizji i misji. Zatem skąd bierze się świadomość w naszych mózgach? Nie jestem naukowcem, który teraz poprowadzi Cię przez wykład opisujący powstanie świadomości w mózgu człowieka. Pewnie jest też wiele urządzeń mierzących zagadnienia umysłu. Na pewno świadomość jest tajemniczym zjawiskiem. Ja postaram się na to pytanie odpowiedzieć tak, jak ja to widzę. Zaczerpnę informacje ze swojej wewnętrznej wiedzy, którą posiadam.
Świadomość to jest twój wewnętrzny film, w którym to ty grasz pierwszą rolę. Kiedy zrozumiesz, że to ty jako kobieta grasz tutaj rolę pierwszoplanową, wszystko się zmienia, przemienia, cała perspektywa otaczającego cię świata, twojej przestrzeni. Zmienia się przestrzeń wokół ciebie, obraz, filtr, światło, wszystko dostraja się do ciebie, twojej osobowości, tego, kim jesteś jako kobieta w tym ciele fizycznym, kobiecym. Antonio Damasio w wywiadzie dla TEDx w 2011 roku Czym jest świadomość? Powiedział, że strumień obrazów myślowych to umysł. Świadomy umysł to umysł z ja w środku. Osobowość, ja, wprowadza do umysłu subiektywną perspektywę. Jesteśmy w pełni świadomi tylko, gdy w umyśle jest ja. Zatem można by było pokusić się o dalsze stwierdzenie, czyli że punktem odniesienia w ja jesteś ty, ty jako kobieta. Twoja istota stwórcza, która jest w ciele fizycznym. Ty jako obserwatorka swojego życia. Świadomość bycia kobietą w ciele fizycznym jest niezwykle ważna i imponująca. W tej twojej świadomości wypływa wiele korzyści. Kobiece ja jest bardzo ściśle połączone z ciałem kobiecym. Nie ma świadomego umysłu bez interakcji. Świadomość jest jednym z podstawowych faktów ludzkiego istnienia. Bycie świadomym swojej kobiecości to wartość sama w sobie. Bycie świadomym swojego życia, tego, po co jesteś na ziemi, co powinnaś robić, w czym się realizować, jest niezwykle ważne, a świadomość kobieca może Tobie w tym pomóc. Bez świadomości nie miałabyś zrozumienia życia. Ciąg dalszy nastąpi w kolejnym nagraniu.